Dzień dobry Państwu. Nadajemy dla kanału Postbarwa. Dziś znajdujemy się w Barczewie i sprawdzimy bardzo ważną kwestię. Ile żółci jest w tym mieście? Na pierwszy rzut oka trochę. Na drugi niespodziewanie dużo. Dlatego dziś zrobimy sondę. Porozmawiamy z mieszkańcami, gdzie ukrywa się ten kolor. Zapraszamy. A teraz skorzystamy z porad lokalnej stylistki, która prowadzi swój sklep tutaj w Barczewie i zapytamy, czy żółty jest popularny w Barczewie? Jest. Jest jeden na cały sklep w ekskluzywnej wersji. A teraz pytanie do specjalisty. Jak żółty radzi sobie w modzie?
Kolor żółty raczej się sprzedaje latem. Bardziej kobietki wybierają, bo to taki ładny kolor jest, jaśniutki, więc latem kupują ten kolor żółty.
Dziękujemy. Czyli wiadomo, kolor żółty w Barczewie jest kolorem niszowym. Jesteśmy w biurze Stowarzyszenia Inicjatyw Obywatelskich w Barczewie i zapytamy panią prezes, z czym kojarzy jej się kolor żółty.
Kolor żółty kojarzy mi się ze słońcem, z kwiatami, które zakwitają wiosną jako pierwsze, dopiero później zakwitają inne kwiaty. Więc jest to dla mnie taki ciepły kolor, który bardzo lubię.
A myśli pani, że Barczewo mogłoby być kojarzone z kolorem żółtym? Czy to nie jest raczej kolor właśnie tego miasta?
Nie mamy zbyt dużo kwiatów w kolorze żółtym, raczej bardziej takie kolorowe, różne są kolory. Ale ja osobiście widziałabym wiosną tulipany żółte, żonkile, także nawet jak na łąkach mlecz rośnie, to pięknie wygląda w kolorze żółtym.
Bardzo dziękuję.
Proszę.
Przepraszam, to jeszcze raz ja. Czy mogę się Państwa zapytać, z czym kojarzy się Państwu kolor żółty?
Słońcem, z plażą.
A czy myślą Państwo, że żółty pasuje do Barczewa?
Nie wiem. Nie wiem.
Trudno, trudno powiedzieć. Z pani kurtką też się kojarzy kolor żółty.
Tak, ja celowo się tak ubrałam właśnie, bo jestem z takiego kanału o barwach, o kolorach. Dziękuję w takim razie, nie przeszkadzam. Miłego dnia życzę. Miłego dnia. A teraz jesteśmy w pracowni pani Uli i zastaliśmy ją przy pracy. Dodam, że otworzyła nam mimo tego, że dzisiaj jest zamknięte. Zapytamy ekspertki, czy żółte ciastka sprzedają się lepiej niż inne.
Zdecydowanie, żółte ciastka kojarzą nam się z ciepłem i ze słońcem. One sprzedają się bardzo dobrze.
Tak myślałam, czyli można powiedzieć, że to kolorystyczny pewniak.
Na pewno, zdecydowanie.
Nie mam pytań, nie mam pytań. Dziękuję. Jesteśmy w Urzędzie Miejskim w Warszawie. O, dzień dobry i spotkaliśmy właśnie pana burmistrza. Chciałam się zapytać, czy kolor żółty ma dla pana jakieś znaczenie?
Czy kolor żółty ma dla mnie jakieś znaczenie? Ciężko mi powiedzieć.
A może się panu z czymś kojarzy?
Ze słońcem.
Bardzo dziękuję. O, przepraszam bardzo. Może pani mi odpowie, z czym kojarzy się pani kolor żółty, jeżeli oczywiście ma pani czas.
Słucham. Czasu to nie mam, ale nie lubię żółtego koloru. Kojarzy mi się z żółtymi tulipanami, które są symbolem zdrady.
Hmm, dziękuję.
Proszę.
Żółty? No tak, żółty się przydaje.
Żółty? Żółty jesienny liść.
Żółty? Nie wiem, nie znam, nie widziałam i nie lubię.
Żółty, bardzo wesoły kolor. Wiecie, święta, uśmiechy, emotikony.
Żółty? Kurczak wielkanocny!
A teraz jesteśmy w bibliotece, bo żółty pojawiał się też w historii książek. I to w wyjątkowy sposób. W renesansie i baroku zdarzało się, że księgi zakazane oznaczano żółtymi okładkami. Nie była to tylko ciekawostka, ale praktyczna metoda sygnalizacji. Żółty miał ostrzegać. Dotyczyło to książek uznanych za heretyckie, kontrowersyjne, politycznie niebezpieczne lub sprzeczne z doktryną Kościoła. W Polsce utrwaliło się także określenie żółte papiery. I chociaż to tylko zwrot potoczny, to jego źródło było bardzo realne, bo w czasach P R L część dokumentów związanych ze zdrowiem psychicznym, między innymi skierowania, zaświadczenia i orzeczenia o niezdolności do pracy, drukowano na papierze, który miał wyraźnie żółty odcień. To nie była symbolika, tylko praktyka urzędowa. Żółty kolor pomagał szybko odróżniać tę dokumentację od pozostałych. Później, kiedy te druki zniknęły z obiegu, w języku została sama fraza. Tak powstało powiedzenie ma żółte papiery, które po prostu oznacza ma orzeczenie psychiatryczne. Żółty to kolor energii i światła, ale ma też swoją trudniejszą historię. W średniowieczu i później w wielu krajach Europy żółtym kolorem oznaczano osoby wykluczone. Przede wszystkim Żydów. Były to żółte łatki, opaski i elementy ubioru. Kolor miał wyróżniać i oddzielać.
Wiadomość z ostatniej chwili. W Barczewie nawet banany są żółte. Barczewo okazało się bardziej żółte, niż można było przypuszczać. Żółć ma tu swoje miejsce. Czasem jasne, czasem nieoczywiste, czasem zupełnie zaskakujące. Dla kanału Postbarwa, reporter od kolorów. A jeżeli interesuje Was historia i atrakcje Barczewa, zapraszam na kanał Diwy na Szlaku. To kanał moich zdolnych koleżanek. Link w opisie.